Hej, witajcie ziomale, ja jestem Piksel i dzisiaj zagram sobie w The Sims cztery. Okej, ładuje się nam. Spokojnie. O, odpaliło się. O. Jaki ten... Uuu. Okej, zrobimy sobie może mężczyznę. No i od razu twardzielam. Aspiracje, fortuny. Będzie bogaty. Będzie aktywny. Będzie ambitny i mentalista. So... Dobra, zawsze ja robię tak, że zdejmuję mu wszystko i robię mu mięśnie. Albo kompletnie chudy. Dobra, niech będzie. Twarz. Nie. Dobra. Nie, no dobra, niech będzie już czarne. Zarost. Ten zawsze biorę, bo ten fajnie wygląda. Jeszcze przy takiej twarzy. I ubieramy go. To jest codzienne. No i jakieś fajne spodnie. Może być.
Dobra. Może czarny, no, albo białe. Dobra, niech będzie. I od razu sobie wzię-, niech sobie weźmie najlepsze buty w demówce. Dobra. Oficjalnie. Właśnie chciałem mu wybrać tą koszulę, ale spodnie już nie ma. Czarne. Buty. No. Mm, może być. Sportowe. Na pewno nie będziesz miał czapki. To ci już powiem, chłopie. Koszulkę mógłbym mu tylko zmienić kolor na takie coś. Nie, na takie. Spodenki. Te są fajne. Bardzo fajnie wyglądają. No i buty. Mm, pobiegasz sobie w tych białe. Do treningów najlepszy. Klot. On też może mieć. Teraz do snu. Na pewno nie będziesz tak spał. Weź piżamę. I papucie. No niech będzie bez. I imprezowo na koniec zostało. Yy, czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Sorry za te cięcie, ale musiałem otworzyć drzwi, bo przyszli. No i okej. Teraz y, skończyliśmy na imprezowych. Więc zmienię mu pierw koszulkę. Na pewno tak nie będzie szedł. Może iść w takie, to jest fajne. Spodnie. Tylko nie na imprezę.
Na pewno tak nie pójdzie. Takie czarne? Dobra, i do tego buty. Hmm. Albo zrobimy mu tak, że damy mu trampki tylko czarne i spodnie to będzie miał spodenki. Tylko żółte i takie. No i fajnie. W sumie trampki bym mu zmienił na niebieskie. No okej. No i to będzie Piksel lubi. Y...
Ha! Gay!
Dobra. I, i to na tyle. Pożegnałbyś się. No dobra, on się nie umie żegnać. Zapiszemy rodzinę. Czemu takie ten, to ja nie wiem. Okej, zapisz. No i dobra, to na tyle w tym krótkim odcineczku z The Sims cztery Demo. Było naprawdę fajnie. Zrobiliśmy jednego sima. No i to na tyle. Trzymajcie się i cześć.